Hej wszystkim, z tej strony Oli, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy testować trzy rzeczy. I oczywiście możemy zaczynać już. A nie wiem, czy to będzie... No to chyba krótki będzie filmik, ale zaczynamy od mm, najmniej, najmniejszego. Mini gumy. Takie. O. Sprawdźmy i spróbujmy wypić całe. Albo zjeść całe. Albo dwa na razie. Są mega dobre. Mm. Nie jemy całych. To możecie znać. I to dużo może y, jadło. Mm. Spróbujmy to otworzyć. O. Dobra. To odłożymy. Dobra, nieważne. To są te takie, ten taki ten. Ale zabrałem to czerwone. Dobre, tylko że około za bardzo. Mm, dobre. Wiecie co? O. Wiecie co? Chyba... Chyba to jest pierwsze. Ale te minigumy też są mega dobre. Także to, czyli to, to jest dwójka. Te minigumy, te, one, to jest jedynka. Mm. Dobra. Następna. I to chyba jest moje ulubione. Ale to ma być już na trójce. Albo, poczekajcie. To jest na trójce, to jest na dwójce, a to jest na jedynce. Otworzyłam.
Naprawdę dobre. To jest takie jakby truskawkowe i malinowe. Dobra, to może wybuchnąć, także lepiej to zostawmy. No i co? Wszystko na ten odcinek. Oczywiście będą jakieś inne filmy i to może być z Roblox, jak teraz, albo z jakiejś gry nowej, której na przykład, nie wiem, Counter Strike nie lubię, ale Tomb Raider trochę lubię. I jest taka Hill Climb Racing, którą lubię, i Supermarket Together, to też jest fajna gra, tylko tam nie rozumiem, o co w tej grze chodzi. I oczywiście zawsze będzie Minecraft, Stumble Guys i Roblox, także jeżeli wam się film spodobał, to zostawcie super lajka i wpiszcie w komentarzach, czy mam robić taki następny. Także pa pa!